Zima zawitała w Karkonosze, więc postanowiliśmy sprawdzić, jak wygląda sytuacja na Przełęczy Okraj.
No, znajdujemy się na Przełęczy Okraj w Kowarach, na najwyżej położonym przejściu granicznym w Polsce i jeden z najwyżej położonych parkingów w Polsce na 1050 metrów nad poziomem morza. W tym roku wyjątkowo późno jest śnieg, jak tutaj na tym miejsce. Teraz akurat jest taki okres, że no nie ma ludzi, ale zaraz jak zaczną się narty 6 grudnia.
Już wkrótce zacznie się sezon zimowy. Zapytaliśmy panią Danutę, dzierżawcę schroniska, jak wygląda sytuacja z turystami w tym roku.
Lato było kiepskie, bym powiedziała, nie było za ciepłe, może zima będzie lepsza. Ludzie teraz nie rezerwują naprzód, nie robią tych rezerwacji tak bardzo do przodu, bardziej grupy, jakieś firmy. Zapraszamy wszystkich turystów do nas, do schroniska. Mamy dobre jedzonko domowe i niedrogo, ceny są takie bardzo, bardzo rozsądne.
Tak polscy, jak i czescy turyści lubią przyjeżdżać do naszego regionu.
Jo, když je sníh, tak je to lepší, prostě je to krásnější ta příroda a těšíme se na procházky na horách. Jedeme do Karpače, tam máme dva hotely, jedeme tam na týden a budeme chodit po horách a budeme si užívat wellness a dobrý polský jídlo.
Jest piękna pogoda i zaczęła się zima i tak postanowiliśmy, że jeszcze tutaj nie byliśmy w tych stronach i przyjechaliśmy na wycieczkę. Idziemy na Skalny Stół, później pójdziemy na piwko do tego browaru.
No co nás tam přitáhlo, tak jako Wellness, super, super, Lucky Hill.
Wellness.
Często jezdíme do Polski, protože Každý týden.
Každý týden.
My zdravíme všechny Češi a přijeďte do Polska, je to tady super.
Regularnie bywamy, bo to są w sumie takie no, najbliższe góry z Poznania, w miarę dostępne. No i znamy, lubimy.
Nie sypiamy w Karpaczu, tylko gdzieś bardziej w kameralnych lokacjach, między innymi w Gajówce, w Sosnówce. Odwiedzamy rejony Rudaw Janowickich.
Polecamy.
Zdecydowanie polecamy Karkonosze.
Zapowiada się piękny zimowy weekend, więc z całą pewnością warto wybrać się na spacer, czy też na już gotowe trasy narciarskie po czeskiej stronie Karkonoszy.